Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym materiale. Yy, właśnie ukończyłem, jak widzicie, mistrzostwa. No, nie poszło mi zbyt dobrze, jak to zwykle. Liczyłem na co prawda chociaż cztery zwycięstwa, ale osiągnąłem siedem, więc całkiem nieźle. Mamy paczkę dziesięć osiemdziesiąt dwa plus, trzy osiemdziesiąt cztery i to trójka, więc całkiem nieźle. Tutaj właśnie, tutaj zakończyłem, tutaj zakończyłem. trzynaście tysięcy. Całkiem fajnie. I no minimalna szósta liga, no i moja liga to też szósta. Więc jakby różnie szło. Jeszcze aktualizacja mojego składu, który prezentuje się w tym momencie tak. Jeśli chodzi o FIFA Pointsy, to nic nie, nie kupowałem. Dostałem dwa tysiące i znowu teraz dwa tysiące za preordera, więc są ogólnie tanie karty, nie? To jest chyba najdroższa moja karta w składzie, yy, więc nie jest, yy, źle. Takiego Rodrigo to możecie sobie kupić za, yy, trzy dychy, nawet za mniej, no trzy dychy. Gdzieś taką Rusą możecie sobie kupić za dziewiętnaście, yy, taką Reiten możecie sobie kupić za czternaście tysięcy, takiego Osakę za czternaście, taką najlepsza praktycznie prawa obrończyni w grze, yy, dziesięć tysięcy, no to nie są duże kwoty. Yy, no cztery osiemset, Gabrielek na przykład czternaście, Odegaarda chyba trafiłem, to też, że z tego trafiłem, tych trafiłem, ona jest na sprzedaż na przykład pięć dziewięćset, no to nie są drogie karty, nie? Nie są drogie karty, więc możecie sobie dobry skład ulepić naprawdę. I widzicie, ja mam mieszaną taką ligę trochę angielskiej, trochę angielskiej kobiecej, trochę y, hiszpańskiej, hiszpańskiej y, męskiej. No tutaj mam pojedynczych zawodników, nawet nie których z ligi, ale daję mu zgranie to, że mam skład i tutaj y, klub, więc y, musicie brać to pod uwagę, żeby w miarę mieć jakieś zgranie. No w tym momencie no tutaj jeden punkt tracę, tu jeden, tu jeden, ale trzydzieści punktów to jest i tak dobra ilość. Yy, to są niedrogie karty, te są trochę droższe, ale ta na przykład nie jest jakaś mega droga i lewy obrońca może być też spoko. Yy, dobra, otwieramy paczuchy, zobaczmy, co tam będzie lecieć. Yy, może tą ta dwójka najpierw? Nawet nie ma walkoutu do dupy.
No na jakieś przepalenie pewnie kiedyś będzie. A to jest wymienna? No, wymienna. To wystawię w sumie. Czemu nie? Dobra, dziesięć osiemdziesiąt dwa, dziesięć osiemdziesiąt dwa. No i znowu nie ma walkoutu, to jest właśnie taka syfiasta gra. Dramat. Mam nadzieję, że te karty chociaż coś warte będą. A, nic nie będą warte, bo są niewymienne. Dobra, to nieistotne. Daj tu walkouta, bo jak tu nie będzie walkouta, to się zesram po prostu z bólu. Nie ma walkoutu. No kurwa, ja nie wiem, jak to działa. trzy osiemdziesiąt cztery i osiemdziesiąt cztery wypada. To jest żart jakiś. No, przecież to jest kurwa żart. Żart. Nawet nie wiem, czy mi się chce to sprzedawać, bo to jest bez sensu. Żart i tragedia. A idź w chuj. Tego zostawię. Nie, no to widzicie. Tyle wkurwiania się i gówno leci takie, że aż przykro. Na razie.